Cześć, jest Niebieski, jest Europa Universalis 3 i moje statki płyną. Zdecydowanie. Jednocześnie zmagamy się z kilkoma buntami i tak się tu dzieje. Też wychodzi na to, że wszystko idzie w dobrym kierunku, ponieważ bunty stopniowo powinny się zmniejszać. A przy okazji w końcu może dorekrutuję te 5000 wojska, które tutaj brakuje. To by było całkiem miłe. Tutaj dorzucić ekstra 5000, tak żeby te wojsko nie miało zbyt dużej ilości roboty. To byłoby całkiem niezłe. I chodzi raczej kwestia wyrównania wojska. Kwestia wyrównania tego, ile wojska posiadam. Mam 285 pułków łącznie. 285 tysięcy. Chcę mieć 300. Dlatego dorekrutuję łącznie 15 tysięcy. To powinno wystarczyć przynajmniej na jakiś czas. Jednocześnie tak. Czy tutaj ktoś idzie? Tutaj nikt nie idzie, co? A wy wracacie tutaj, więc... Tak, moje wojska za moment się zajmą tymi buntami. No zaraz tam będą i zrobią to, co należy. O, Pomorze się zajmuje tymi piratami. To jest całkiem miłe. <clears throat> Ja się jednocześnie zajmę wszystkimi innymi piratami i też będzie w porządku. A to akurat jest zła informacja. Zdążyli podbić mi prowincję, buntownicy. Takie rzeczy też się zdarzają. Pytanie, czy z tą prowincją też zdążą? Jak tam zdążyli, to z każdą inną też mogą zdążyć. Niedobrze. Niedobrze, chociaż nie, moje wojska już idą, więc będzie w porządku. Potem ewentualnie wyślę ekstra armię oblężniczą i będzie tylko lepiej. Leon pod atakiem, dlatego te wojska wysłałem okrężną drogą odrobinę. W taki sposób, by zdążyli tam po prostu dojść i załatwić sprawę. Tutaj buntownicy zostali całkowicie usunięci. Dobrze, więc moje wojsko przejdzie się również. Idą dookoła tylko dlatego, żeby buntownicy zdążyli dojść tam, gdzie powinni dojść. Okej, tu już mam 20 tysięcy, którzy zajmą się tu robotą. To jest dość dobra informacja. Tutaj fort się buduje, też bardzo dobra informacja. Przy okazji te wojsko tutaj też niech sobie skoczy. Niech skoczy i rozwali tych buntowników. Tutaj wojsko zakończyło swoją robotę.
Tutaj także jest na całkiem niezłym poziomie taki proces usuwania buntowników. W porządku. Teraz oni. Tutaj ci buntownicy są dość silni, więc tą walkę trzeba będzie poobserwować. Tutaj sprawy widzę, że idą w dobrym kierunku. Jakim cudem mam 5 galer? A chyba moje wojska odrobinę przejęły rzeczy, które mogą mi się przydać. To są dodatkowe statki, więc jest w porządku. Chociaż nie, nie przejęły niczego, nieważne. Albo dowiem się o tym trochę później. O proszę, tym się zaraz zajmą, a te statki płyną dalej. Płyną dalej, niszcząc piratów. Przy okazji usuwam piratów z moich mórz tylko dlatego, żeby zwiększyć moje przychody. To jest, żeby nie było, to jest jedyna rzecz. I dlaczego mi pieniędzy nie starczy? Dlaczego mi pieniędzy nie starczy? Co to ma być? Okej, zwiększymy tutaj. Tak, muszę zwiększyć. Co by być w stanie <laughs> nie brać kolejnej pożyczki. Przy okazji odsetki są dość spore, więc tutaj powinienem jak najszybciej to ściągnąć. Jak najszybciej zdobyć odpowiednią ilość pieniędzy, żeby właśnie tą pożyczkę spłacić. I tak, tutaj mamy bunt. I tutaj oni się tym buntem zajmą. A tym buntem tutaj też się oni zajmą. Tutaj oni nie zostali całkowicie usunięci, ale idą tam, gdzie moje wojsko idzie, więc jest w porządku. Tutaj, cóż, moje wojska już tutaj są, a tutaj zaraz przyjdą. Tak więc kwestia tylko tego. Buntownicy usunięci, usunięci. Tutaj zostało 200. I idą tutaj. W takim razie w porządku. Tak, zdecydowanie w porządku. Tu usunięci, tu wygrałem oblężenie, więc odzyskałem prowincję. Też jest w porządku. Heretyków udało się skonwertować kolejnych. Bardzo dobre informacje same przychodzą ostatnio. To mi się nawet podoba. Mamy grudzień i nie mam do wydania żadnych pieniędzy. Trochę szkoda. Przydałyby się. Zrobimy to później. Najpierw zajmiemy się po prostu buntownikami. Długo jeszcze czekać? Z tego co widzę, to jest 0. Nie, to jest około 0,14 każdego miesiąca, więc rocznie to jest około 1,6, więc jakieś 4 lata. Sporo czekania.
No ale akurat. Tutaj ekonomia cała się zrobi. Przychody wzrosną. Wojsko na nowo zrekrutuję, które straciłem. No straciłem trochę na wojnie. Usunąłem sam zresztą też. O, a wy gdzie idziecie? A wy idziecie tam. No dobra, to chyba tylko konnicę będę rekrutował. Prawdopodobnie tylko konnicę będę musiał zrekrutować, co jest informacją w porządku. A przede wszystkim usunąć bunty. Usuwać jeden bunt za kolejnym. A wy co tutaj robicie? A tu ich jest całkiem sporo. I jeszcze tutaj te wojsko tam idzie w porządku. Wygląda na to, że jest wszystko ok. Teraz tak, pomyślałem nad tym, żeby zacząć rekrutować. Muszę złapać prowincję narodową oczywiście i tutaj chciałem 5 pułków zrekrutować, tak żeby dołączyć z tą armią. I to będzie wszystko tam. Teraz jakąś taką prowincję, która jest w miarę blisko. I to będzie ta prowincja i tutaj kolejne 10 pułków chciałem zrekrutować. Żeby mieć 300 tysięcy. Tylko po to rekrutuję, żeby nie było. Żeby mieć tutaj równo 300 pułków. To jest w porządku. Powinienem dwie armie piechoty też zrekrutować. To zrobimy na koniec roku. Trochę tych piratów się tutaj pojawia. Tak, w różnych miejscach się pojawiają. No cóż, nie bardzo jest komu patrolować tych okolic, więc się pojawiają piraci. Ot i wszystko. Ich niedługo będę musiał gdzieś w te okolice przestawić. To jest 20-tysięczna armia, która nie jest tutaj konieczna po prostu. Za moment coś się z nimi zrobi. Najpierw zajmiemy się kolejnymi buntami, które wybuchły. To jest tak, właściwie tym i tym zajmą się oni. Raczej dadzą radę bez problemu. Tym zajmą się oni. Tym zajmą się oni. Jak będzie więcej tam wojska, to będzie lepiej. Tym zajmą się oni, a tutaj wojsko już jest. I bardzo dobrze. Zostało ogarnięte w pełni? Niemal. Tutaj jednak Koga jest w dość kiepskim stanie. A dość kiepski stan nie wyklucza używania. Tyle dobrego.
Okej, tu bunty usuwane. Tutaj wszystko ogarniane. I kolejne bunty wybuchają. Oczywiście, że tak. Jeden tutaj. Jeden tutaj. Jeden tutaj. I jeden tutaj. Jakim cudem go nie zauważyłem wcześniej? Nieźle się ukrywają. O, świetnie, tutaj forty już się kończą budować. To w ogóle jest bardzo dobra informacja. A tutaj kolonistę chcę wysłać. Wiem, przed grudniem. Ale tym razem pieniądze mi się raczej nie skończą. Pieniądze raczej mi się nie skończą. Przy okazji są jacyś ciekawi doradcy, których mógłbym użyć. O, stabilizacja mnie nie interesuje. Mam już pełną. A, czyli to wszystko, co mogłem użyć, co mogło być użyteczne. No w porządku. W takim razie pominiemy te sprawy. Tutaj niech się rekrutuje te wojsko, które chcę. Oraz chcę te statki przemieścić oczywiście. Niech się naprawią te statki, które muszą się naprawić, żeby nie zostały zatopione. Dość, myślę, dobry powód, żeby je naprawiać. Żeby poświęcić temu troszkę czasu. Dobra, mamy bunt tutaj, a te wojsko chyba nigdy nie wróci na miejsce stacjonowania. I mamy bunt tutaj. Już mniej tych buntów znacznie jest. Choć szanse na bunty jeszcze są spore dość. To już widać różnicę. No chyba, że nie widać, ja mam tylko takie wrażenie. Ale wrażenie czy nie, mniejsza ilość buntów jest ok. To jest coś, co uspokaja. Daje takie poczucie kontroli nad sytuacją, która się tu dzieje. Przy okazji wróćmy do pełnej inwestycji w wojsko. Inni pomyślą, że to niepotrzebne, ja uznaję, że jednak powinno to być. A przy okazji tradycja wojskowa, wykorzystajmy jej trochę na kolejnych tutaj dowódców. Nie są super konieczni, ale dobrze jak będą, więc niech będą. Przynajmniej dla wojsk, które faktycznie raczej sporo spędzają na walce z buntownikami. Tak więc, żeby po prostu było im łatwiej, żeby szybciej pokonywali tych buntowników.
Okej, wy się tym zajmiecie. Tam jedno wojsko po prostu nie ma na to czasu. A tym zajmą się oni, czy oni? Chyba oni. Tym będzie szybciej. Oni mają ten obszar bardziej do zajęcia. Więc to tym obszarem niech się zajmują. W porządku. Domy się też budują, bardzo dobrze. Oni idą na Wessex, idą tutaj. Oni już są na swoim miejscu. Tutaj są buntownicy. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Oni już tutaj dochodzą, jak miło. Wszystko się ładnie zgadza. Komu będę chciał wojnę wypowiedzieć? Szwajcarii czy Szwecji? A, nie sądzę. Raczej będę chciał iść dalej na wschód. Okej. Dobra, wyjdziecie tutaj, a tym buntem zajmą się oni. To jest tak, a propos mniejszej ilości buntów. Troszkę się myliłem. Nie, jest różnica, mimo wszystko. Mimo wszystko jest różnica. Okej, właśnie tak. Gdzie będę szedł, żeby atakować? Właściwie interesuje mnie atak tutaj. Tutaj dołączy Litwa, Cypr. Gdzie mamy Cypr? Tutaj jest, dobra. Tutaj będę potrzebował... Nie chcę tej wyspy. Podbiję ich tylko po to, żeby zwasalizować. Wyspy wasalizujemy. Nie chcę się z nimi bawić w ogóle. Neapol podbijemy całkiem, więc tutaj tylko będę potrzebował odrobinę floty. Powiedziałem floty. Okay, tutaj moją flotę przyprowadzę. I dam tutaj jedną armię oblężniczą, żeby Cypr podbić. I żeby ich zwasalizować. I to chyba wszystko, tak? Mali będzie moje. Litwa będzie moja. Tak, tutaj jest tylko jedna prowincja. I to wszystko. No to malutkie państewka. W porządku, tutaj Korsyka by została i Sardynia. Je też chciałbym zwasalizować. Argonię trzeba byłoby podbić, tak żeby złapać, zabrać te trzy prowincje i im zostawić ich na wyspach. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. Chyba to nie jest możliwe. No ale zabrać prowincje, które mogę. Mają tutaj dwie wyspy, tutaj te dwie prowincje po prostu chcę zabrać. Są moje. Powinny być moje, znaczy. <clears throat> Jeszcze nie są moje, bo ich nie zdobyłem. Okej, oni tutaj pokonali. Całkiem nieźle sobie poradzili. No to jest miasto w porządku.
I teraz tak, mamy bunt tutaj i bunt tutaj. O, oni dali radę wrócić na swoją prowincję. Niespodziewana sprawa. A tutaj moje wojska nie zdążyły. W porządku, armię oblężniczą tutaj już stawiam. Skoro przegrałem oblężenie. Takie rzeczy też się dzieją. Tutaj, tak, tutaj już zostaną załatwieni z pewnością. Verona. Okej, moje wojsko tam idzie akurat. Jak tutaj sobie radzą? Połowa została. Ale buntowników pokonali, więc dobra robota. Zaraz mamy grudzień, całkiem miło. Mamy też kilka nowych buntów, całkiem niemiło. Tym buntem oni się zajmą. Teraz tak, oni chyba już się naprawili w pełni, zgadza się. Popłyną załatwić tych buntów, tych piratów. Właśnie najpierw popłyną tutaj sobie. Przepłyną przez te morza, załatwią tych buntowników, tutaj odpoczną, znowu się naprawią, a potem załatwią tych buntowników i pojadą tutaj. Ja się w międzyczasie w bitwę jakoś, znaczy w wojnę jakoś wbiję. Znaczy w międzyczasie, kiedy będę mógł tylko. A w porządku, buntownicy pokonani. Całkiem nieźle. Tak niedługo będę mógł myśleć o wojnie. Niedługo. Za jakiś czas. Dzień dobry, co tutaj robili buntownicy? Myśleli, że mnie pokonają. Co prawda ich więcej było. Ta armia była zagrożona. Mogę się założyć, żeby się nie wycofali. Tak, moje armie się nie wycofują. A chcę mieć tą technologię. Przy okazji sąsiedzi moi mają już opracowaną, przynajmniej niektórzy. Tyle z technologią jestem, to przez inflację akurat. Okej. Tam wygrałem. Tutaj mamy nowe bunty. Tu moje wojska idą. Tutaj moje wojska idą. Tutaj moje wojska idą. A tutaj moje wojska jeszcze nie idą.
Okej, zrobię coś takiego. Potrzebuję dla nich czasu, żeby na nowo odzyskały armię odpowiednią ilość ludzi. A muszą się zrekrutować na nowo. Ale to nie jest pełna czysta rekrutacja, tylko taka częściowa. Uzupełnienia. Z 500 tysiąców. Dobra, 500 tysięcy ludności mam, która jest w stanie po prostu zaciągnąć się do wojska w razie potrzeby. To jest akurat całkiem przyjemne. Pamiętajcie te czasy, w których mieliśmy z tym problem. Był taki problem, był taki czas. Ale już się skończył. Okej, tu wygrana, tu wygrana. Tu wygrana, tu wygrana. 16 tysięcy. Wygląda to całkiem nieźle. O, pożyczka. 1 grudnia za 2 lata. To jest w porządku, po prostu miesiąc przed podciągniemy podatki do granic możliwości. Miesiąc albo chwilę wcześniej. Ponieważ oddanie pożyczki dosłownie bezpośrednio zwiększy moje przychody. I to znacznie zwiększy moje przychody, to jest najlepszy punkt. Praktycznie 48 dukatów miesięcznie, to jest akurat sporo. I możemy to zrobić na 1 stycznia 1614 roku. Za 2 lata znaczy. Znaczy za rok. Przy okazji mieliśmy grudzień. Zatrzymam te pieniądze, które tutaj dostałem, tylko wyślę misjonarzy. Tak, wysyłka misjonarzy jest akurat istotną sprawą. Szczególnie w ostatnich czasach. Okej, misjonarze wysłani. Koloniści. A, też wyślę. Żeby się nie marnowali. Bo większość terenów mogę podbić, ale nie wszystkie. Więc do części muszę wysłać kolonistów. Trochę ich mam, więc akurat to jest w porządku, jeżeli robię to regularnie. Robiąc to regularnie, zdobywam nowe tereny bez jakiegoś specjalnego wysiłku.
A gdzie oni idą? Szolok, Szolok, gdzie to jest? Tutaj to jest. Moje wojska oczywiście też tam muszą się przejść, przy okazji jak moje statki. Za niedługo się naprawią. Inwestycje są pełne, więc się naprawiają. Etiopia mnie ostrzegła. Bez fortu i bez fortu. Naprawdę sądzą, że nie mając fortu będą w stanie mnie pokonać? Tak, ich ostrzeżenie jest mi na rękę. Oto dam im bezpośrednio darmowe prowincje. Już chyba jedna prowincja tylko tam będzie. Super. Nawet jedna prowincja to jest naprawdę coś. Tak. Mogę tak powiedzieć? Myślę, że mogę tak powiedzieć. No, naprawiajcie się szybciej. Okej, naprawiły się. Dobra robota. Teraz popłyną tu, a potem przypłyną tu. Czy to jest w porządku? Raczej tak. Tu sprawy ogarnięte, tu sprawy ogarnięte. Wszystkie sprawy są ogarnięte. Te statki wpływają tutaj na te morze. Ja rozpoczynam krótką wojnę, która specjalnie mi nie rozwali sytuacji w kraju. A zdobędę dodatkowe prowincje, co je, znaczy nie powinna rozwalić sytuacji w kraju. A zdobędę dodatkowe prowincje, które są mi na rękę. Przy okazji tutaj Mali. To akurat sporo prowincji będzie, no i te prowincje wszystkie zdobędę. Więc okej. Będzie spory zysk. A na teraz dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia łap w górę, jeżeli film Wam się podobał. I zobaczymy się w następnym odcinku z Europy Universalis 3. Cześć!